Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj bardzo pyszna i szybko, szybko naprawdę robiona sałatka ziemniaczana. Tam będą dodatki, ale to już Wam pokazuję, jakie składniki będą potrzebne. Największą zaletą tej sałatki oczywiście są jej produkty. Pyszne, ugotowane w mundurkach ziemniaczki, sporo jajek, tu mam 8 sztuk. No i jeszcze ogórki, to są ogórki konserwowe, zobaczcie, takie, które są też zaprawiane papryką. Oczywiście, jeżeli ktoś nie lubi takich ostrych potraw, może sobie zrobić zwykłe ogóreczki konserwowe. Troszeczkę użyjemy też pieczarek konserwowych, no majonez jak to do sałatki i przyprawę, sól, szczypta cukru, a tu mam pieprz, a na dodatek jeszcze zaostrzymy troszeczkę i dorzucimy smakiem pora. Wszystkie te rzeczy, które tam mamy przygotowane, możecie kroić nożem, a przede wszystkim ziemniaki i jajka. Ale gdybyście mieli takie sprzęty, to na przykład idealne będzie do ziemniaków i do jajek. A to oczywiście do jajek, to jest krajalnica. Zaopatrzcie się w takie coś, znacznie Wam to przyspieszy robotę, więc działamy dalej, pokażę Wam przy pomocy tych urządzeń, jak to szybko będzie zrobione. To więc bierzemy ziemniaczka, kroimy go w takie plastry, pół centymetra, 7 mm, mniej więcej tak. I teraz prosto do tej miski będziemy przez nasze siteczko przetłaczać te pyreczki i już mamy wspaniałe kwadraciki, zobaczcie. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, można to robić ręcznie, ale tak naprawdę jest bardzo, bardzo wygodnie. Takie sitko można kupić praktycznie w każdym markecie lub sklepie z urządzeniami AGD. I już pyreczka zrobiona, piękna kostka i tak będę postępował ze wszystkimi. I teraz jak mamy już zrobione ziemniaczki, oczywiście dokładnie tak samo postępujemy z jajkiem. Kładziemy sobie jajeczko. Jeżeli macie takie urządzenie, to Wam bardzo przyspieszy robotę. Już mamy plasterki, zobaczcie jak pięknie to wszystko się pocięło. No i teraz co? Przerzucamy to oczywiście przez nasze sitko. Można wiele naraz przycisnąć i już jajka też są pokrojone w kostkę. One się troszeczkę rozsypią później, ale to naprawdę nie przeszkadza. Działam dalej. Wszystkie jajka zaraz tutaj wrzucę. Teraz czas na ogóreczki. Zobaczcie, jakie one są piękne i malutkie. Już spróbuję. Super chrupiące, właśnie to jest fantastyczne w tej sałatce. Zobaczcie, one są z czerwoną papryką chili. Wrzucamy tutaj na deskę dużo tych ogóreczków. Myślę, że połowę tego słoiczka to jest bardzo dobra ilość, może nawet troszeczkę więcej. <laughs> Ja mam takie małe ogóreczki, więc będę je kroił tylko w plastereczki, a jak wy byście mieli nieco większe, to możecie na pół je kroić i wtedy w kosteczkę, albo nawet na ćwiartki, jakby były jeszcze większe i wtedy w kosteczkę. Chodzi o to, żeby mniej więcej takiej wielkości były, takie mniej więcej jak jajka, czy też ziemniaki. Wszystko powinno być podobne. Oho, one są idealne. Te brzydkie końcóweczki, które tu zostają w ogórkach, odkrajamy oczywiście. I tak posiekane ogóreczki oczywiście wędrują do naszej miski. Teraz wezmę się za pieczarki. I tutaj sytuacja bardzo podobna. Pieczarek użyjemy nieco mniej niż ogórków.
Dlatego, żeby nie dominowały smakiem, one są marynowane też, więc nie chcemy zrobić tutaj sałatki pieczarkowej, tylko ziemniaczano, jajeczno, właśnie ogórkową, tak bym powiedział, dlatego że fantastycznie te ogóry będą tam nam chrupały. Tyle pieczarek, a może jeszcze odrobinkę. One są malutkie. O, tyle właśnie zostawimy i wrzucimy też do sałatki, żeby poprawiły nam nieco smak. I kroimy je też w podobne części. I powtórka z rozrywki, pieczarki wędrują do miski. No i został nam tylko por. Odkroję tutaj korzeń i podzielimy go na ćwiartki. Czyli tak. I tak właśnie będą wyglądały nasze ćwiartki, ale pora już kroimy nieco drobniej. Nie chcemy, żeby nam rzęził troszeczkę między zębami, ponieważ por jest dosyć twardy w swojej konstrukcji, a nie będziemy go ani smażyć, ani sparzać, więc musimy zrobić drobne piórka. Mam tu pieprz, który przed chwilą zmiażdżyłem w moździerzu. On wydaje przepiękny zapach i aromat. Wiecie o tym, że świeżo mielony pieprz to jest coś innego niż taki z papierka, więc polecam taki i od razu mocno to doprawiamy całym tym pieprzem. Nawet nie będę tutaj żałował. Dobrze, i teraz sól. Na początek sypniemy jedną porządną łyżeczkę, ale nie więcej, dlatego że nie chcę jej przesolić. Później dopiero sprawdzimy i posmakujemy. No i odrobinę cukru, jakieś pół łyżeczki dosłownie, tak do smaku. I teraz już ostatni składnik, to jest oczywiście majonez. Dwie, nie dwie, trzy takie solidne łychy na początek, na ten tutaj, na tą porcję sałatki powinny wystarczyć. Nie może być zbyt mazista. Mieszamy powoli i ostrożnie. Na początek rozprowadzę ten majonez tutaj. Ach, wezmę sobie większą łychę. Właśnie taką łyżką będzie fantastycznie tutaj mi się wszystko nabierać. Chcemy też troszkę, żeby ta konsystencja została utrzymana, więc maziowanie takie mocne tego i ostre mieszanie nie wchodzi w grę. Musimy zrobić to ostrożnie i powoli, a sałatka nam się bardzo odwdzięczy swoim fantastycznym smakiem. Teraz wydaje mi się troszeczkę ona jednak za sucha. Dołożę jeszcze jedną łyżkę majonezu. O, i wymieszam i to już będzie wszystko. Jeszcze tylko sprawdzę na słoność. Oto zobaczmy, co tutaj wyszło. Jest super, po prostu przepyszne. Naprawdę, nic już więcej nie doprawiamy. Ja to przekładam w jakąś fajną salterkę. No i zobaczmy, jak to wszystko wygląda pięknie. Tutaj zobaczcie, mam cały półmisek sałatki. Przepysznej oczywiście. A tu już przygotowany taki właśnie talerzyk śniadaniowy. No jak to pięknie wygląda. I już spróbujemy. Cóż piękniejszego niż i smaczniejszego niż świeży chlebek z wędlinką. No i oczywiście masełko do tego i przepyszna sałatka. Na śniadanie to wszystko. Cudowna sprawa. Przygotowanie takiego produktu, takiej sałatki nie trwa dłużej niż pół godziny. Oczywiście nie liczymy tutaj gotowania ziemniaków i gotowania jajek, ale całość z obieraniem już to jest pół godziny. Naprawdę super szybka sprawa. Przed imprezą możecie to też zrobić. Bardzo fajna rzecz, a ja już próbuję. No i gryza najpierw kanapeczki, a później do tego sałatka.
Udało mi się napotkać ogóreczka w tym wszystkim, chrupiący, lekko ostry, fantastyczna rzecz. Już idziemy spożywać to wszystko, bo wszyscy już są bardzo głodni. A Wy szukajcie moich potraw na YouTubie, zobaczcie, co mam do napisania na Facebooku, wrzucajcie jakieś zdjęcia na przykład, takie pyszne sałatki i inne potrawy można jeść. Tak ma być. Cześć!